Cześć, z tej strony Łukasz Białecki. Bardzo cieszę się, że mogę gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj chciałem pokazać Wam akcesorium nieco nietypowe. Być może się z tym zetknęliście, być może nie. Jeśli nie, to super, bo będę miał szansę je Wam zademonstrować, a to jest bardzo ciekawa rzecz. A co to jest dokładnie, co trzymam w ręku? To jest Universal Waterproof Case marki Tech-Protect, naszej marki własnej, czyli uniwersalny etui, woreczek tak naprawdę na smartfon, ale woreczek wodoszczelny. I to woreczek o standardzie I P X osiem, czyli dwadzieścia metrów zanurzenia nawet, przy długich czasach zanurzenia, to naprawdę trzyma się nieźle, jeżeli chodzi o możliwości blokowania dostępu wody do naszego telefonu. I żeby było śmieszniej, wiadomo, nie na co dzień, ale w pewnych sytuacjach, kiedy akurat planujemy sobie wypoczynek gdzieś na plaży, czy mamy dziecko w wieku wczesnoszkolnym, które na przykład właśnie chodzi na basen i też, y, chcielibyśmy, żeby nie utopiło telefonu gdzieś zupełnie przypadkiem. Ale nie tylko morze, plaża czy basen, ale myślę, że coś takiego znajdzie świetne zastosowanie w przypadku czy jakichś sytuacji kempingowych, jakichś dłuższych hajków, gdzie możemy być narażeni na kontakt z wilgocią, chociażby poprzez rzęsistą ulewę, w której wszystko totalnie by nam przemokło, a nasz telefon nie ma żadnego standardu wodoodporności. No to wtedy taki woreczek sprawdza się świetnie. Zresztą nie tylko na telefon, ale tak naprawdę na wszelką elektronikę. Na telefon zdecydowanie najbardziej, bo słuchajcie, to maleństwo wykonane jest z takiego materiału, który będzie pozwalał obsługiwać ekran dotykowy, po prostu za pośrednictwem tej folii. Nawet jeżeli to nie będzie experience porównywalny z nagim telefonem, który trzymamy normalnie w dłoni, to nie znaczy, że się nie da. Wejdzie tu do środka praktycznie wszystko, no bo to jest wielkości niemalże małego tabletu. I sześć osiem, sześć dziewięć cala spokojnie urządzenia możecie wkładać. Ja tu w tej chwili wrzucam sześć i pół calowego Nothing Phone. Jak widzicie, zapas jest jeszcze spory. Całość zapinamy przy użyciu dwóch takich zatrzasków. To ma kliknąć, wtedy mamy pewność, że jest spięte i na tyle ściśnięta jest jednocześnie wtedy też tutaj ta membrana, że nie dopuści nam do środka absolutnie nic. Jeżeli chodzi o możliwość używania ekranu dotykowego, ta w zasadzie jest niczym niezaburzona. W przypadku mojego telefonu akurat ja mam problem z użyciem odcisków palców, natomiast wklepanie kodu PIN Nie jest żadnym problemem i telefon już, jak widzicie, jest odblokowany. Działa sobie wszystko bez problemu. Nie jestem pewien, czy w każdym, absolutnie każdym modelu telefonu będzie problem z czytnikiem linii papilarnych ukrytym pod ekranem. Testowałem ostatnio również nasze armbandy, takie opaski sportowe na ramię, w których było bardzo podobne tworzywo, jeżeli chodzi o pokrywę właśnie wyświetlacza. I tam nie miałem absolutnie żadnego problemu z czytnikiem linii papilarnych. W przypadku tego produktu, o, właśnie za którymś razem mi się udało. No natomiast tak, no jakby zwrócę waszą uwagę tutaj na to, że mogą być z tym problemy. Natomiast działanie samego ekranu i do, korzystanie z ekranu nie stanowi szczególnego problemu. Oczywiście też w ciśnieniu atmosferycznym. Gdyby wam przyszło do głowy sobie z czymś takim zanurkować na parę metrów, może się okazać, że ekran przestanie działać. No ale to jest kwestia zmieniających się ciśnień również i wtedy może być po prostu z tym problem. No ale wtedy możemy, używając skrótów klawiszowych, oczywiście robić sobie dalej zdjęcia podwodne na przykład przy użyciu czegoś takiego. Jak najbardziej, bo tak jak powiedziałem, mamy też w ofercie wodoszczelne case'y i mówiłem, że nurkowanie z nimi może być stosunkowo ryzykowne, że do paru metrów bezpiecznie, tutaj do dwudziestu metrów bezpiecznie, także naprawdę, naprawdę dużo. No i właśnie ten woreczek poza telefonem moim zdaniem ma, może mieć świetne zastosowanie, jeżeli chodzi o wszystko, co mamy akurat przy sobie, na przykład właśnie na jakiejś wycieczce czy na wczasach, a co nie chcemy, żeby zmokło. No bo przecież nawet tutaj możemy wrzucić spokojnie jeszcze do środka poza telefonem karty, dokumenty, banknoty. Także choć ja prezentuję wam to jako akcesorium stricte smartfonowe, no to pamiętajcie, że właściwie tylko wasza wyobraźnia decyduje, co tam włożycie, a, a zmieści się, tak jak powiedziałem, sporo. Występuje też w paru wariantach kolorystycznych. Może być po prostu czarne, może być różowe, mamy też niebieskie. Wiem, że to jest najmniej istotny akurat szczegół, jeżeli chodzi o tego typu produkty. Najistotniejsze jest to, że po prostu fajnie, naprawdę fajnie działają. I serdecznie polecam wam ten gadżet, bo uważam, że naprawdę to się może przydać każdemu w bardzo różnych sytuacjach. Nie tylko tych oczywistych, ale właśnie często w tych mniej oczywistych, po prostu wtedy, kiedy chcemy zabezpieczyć ważne rzeczy przed wilgocią, bardzo pewnie, ponieważ ten materiał jest gruby, to się nie przerwie łatwo, tego nie da się rozerwać od tak po prostu ciągnąc rękoma. No ja teraz naprawdę sporo siły używam. Jakby to była zwykła folia, już bym to porwał. To po prostu rwać się nie chce. Także też i nie tak łatwo się przetnie na czymś ostrym. Oczywiście, no <laughs> jeżeli weźmiemy do ręki nożyczki, to potniemy. Chodzi mi bardziej o sytuację, kiedy to na przykład, nie wiem, upada nam na coś ostrego, czy gdzieś w torbie zahacza się o jakąś ostrą krawędź. No nie, to nie ma takiej opcji, żeby to tak łatwo, łatwo zniszczyć, łatwo rozerwać. A rzecz sama w sobie naprawdę jest fajna i naprawdę Wam ją serdecznie, serdecznie polecam. Uczulę Was tylko, że koniecznie zróbcie test, <laughs> zanim włożycie tam coś cennego, ponieważ oczywiście to jest fajny produkt, produkt działający, natomiast dzieją się różne rzeczy. Możecie trafić na uszkodzony w transporcie na przykład egzemplarz, co nie będzie widoczne od razu, bo będzie się wszystko zapinało, ale okaże się, że tutaj gdzieś najmniejszy jakiś kawałeczek tworzywa pękł. To się zdarza, pamiętajcie, to są rzeczy, które oczywiście są sprawdzone i przechodzą kontrolę jakości w trakcie produkcji, natomiast transport potrafi niestety zrobić swoje. Dlatego przed użyciem już takim w boju warto zrobić test, po prostu wrzucić trochę papieru do środka, ręcznika papierowego, zanurzyć w misce, umywalce czy wannie na kilkadziesiąt minut i upewnić się, czy po wyjęciu zawartość będzie idealnie sucha. Wtedy możemy wrzucać tam już elektronikę, czy właśnie jakieś kosztowności, dokumenty i tak dalej, będąc pewnym, że nie będą naruszone w żaden sposób. Mam zatem nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tym produktem Universal Waterproof Case od Tech-Protect. Jeśli tak, to jest mi bardzo, bardzo miło. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.